Cześć, witajcie na kanale GiT, dzisiaj z Wami Jadson.
I Doman, siemanko.
Dawno u nas nie było już tej marki, natomiast powróciła Real-el X siedemset pięćdziesiąt jeden. Na froncie okazały głośnik, który znalazł się w równie okazałym pudełku. Czarno-pomarańczowe, tak jak powiedziałbym, kolory trochę podobne do jednej z marek, która też często u nas pojawia się na kanale. W środku oczywiście wspomniany wcześniej głośnik, instrukcja obsługi i dwa kabelki. Kabelek jack-jack i U S B na mikro U S B do ładowania.
Uuu, nie ma C?
Nie ma C, nie ma C.
Uuu, uuu, uuu,
A u mnie było na C. A może nie?
uuu. Powrót Realela na nasz kanał to też całkiem pokaźny głośnik, ale nie, on jest mniejszy czy większy od tego drugiego, który też mamy?
Mniejszy.
Mniejszy, czyli jeszcze będzie większa bryła. Ten, słuchajcie, waży nieco ponad trzy kilogramy, ale też e, warto znać jego wymiary. czterysta sześćdziesiąt na dwieście dziesięć na sto dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. E, ale jest to też konstrukcja naprawdę w porządku, wyważona. Na froncie widać trochę przetworników. Zaraz dwa słowa więcej na temat właśnie tego, jak to zrobiono, jak to rozmieszczono. Mamy tutaj trzydzieści sześć watów, dwa razy osiemnaście wedle specyfikacji. Pasmo przenoszenia osiemdziesiąt dwadzieścia dwa tysiące herców. No i właśnie jeżeli chodzi o te przetworniki, to mamy dwa razy czterdzieści milimetrów i dwa razy sto dwa milimetry. Zapewne wysokotonowe i pełnozakresowe, żeby to jakoś rozwiązać. Nie podaje nam Real-el, jaki Bluetooth tutaj się znalazł. Mamy jeszcze do tego, słuchajcie, AUXa, U S B i micro S D. I mamy też tutaj baterię cztery tysiące miliamperogodzin. No jak na taką konstrukcję jest to bateria standardowa. Do tego jeszcze warto, myślę, też wiedzieć, że żadnego standardu I P tutaj nie znajdziemy. A jeżeli chodzi o czas pracy, no to taka bateria się, myślę, na jakieś osiem godzin maksymalnie gdzieś przełoży, nie?
No i to też w zależności oczywiście, czy jest podświetlenie włączone, czy mamy, e, maksymalną głośność ustawioną. E, a Bluetooth to ja bym tak strzelał w maksymalnie pięć zero w związku z tym, że mamy tu <clears throat> mikro U S B do ładowania. E, nie sądzę, żeby nowsze, e, się tu znalazło. E, to co, jeśli przytoczyliśmy całą specyfikację, właśnie maksymalna głośność dziewięćdziesiąt cztery decybele, bo chyba nie powiedziałeś, e, możemy przejść do wyglądu X siedemset pięćdziesiąt jeden.
Zanim o jeszcze tym wyglądzie, to właśnie w kontekście maksymalnej głośności na maksa naprawdę grał przyjemnie. Nie jest za głośny, ale też jednocześnie nawet na tej maksymalnej głośności jest dobrze wyważony i jakoś nam to znacząco nie przeszkadzało. W kontekście wyglądu dużo tworzywa.
Dużo tworzywa, na froncie mamy oczywiście maskownice, o których wspo-, przetworniki, o których wspominał Konrad, a Je właśnie okalają metalowe maskownice, tak więc nie powinno się z nimi absolutnie nic stać. Podświetlane te przetworniki, więc fajnie to wygląda.
Tak.
Nie pamiętam, czy w Sven, Sven, którego testowałem, też miał podświetlane przetworniki, natomiast wyglądowo był praktycznie identyczny. Również ten materiałowy pasek na górze, podobny kształt.
Mhm.
E, na jednej stronie cały panel zarządzania, tak jak tu w przypadku X siedemset pięćdziesiąt jeden. Lewa strona to jest wyświetlacz, przyciski od moda, light, T W S po equalizer, przerzucanie utworów, pauzowanie, dodatkowo trzy potencjometry, jeden od głośności, jeden od głośności echa, no i trzeci od głośności mikrofonu.
Mikrofonu oczywiście echa.
Tak, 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 bo one są tak rozrzucone. Odrębna głośność zarówno na telefonie, jak i na Realelu, więc tu sobie najlepiej podgłosić na maksa, a na telefonie po prostu wtedy sterować.
Mhm.
Klasyczny przesuwny włącznik on-off, obok gniazdo do ładowania micro U S B, duże U S B, slot na karty, e, auksik, no i gniazdo mikrofonowe. Na odwrocie nie mamy nic poza mm, takimi żłobieniami w tym plastiku.
O, tu przycisków teraz widzę, jak dużo jest.
No i cztery takie gumowane nóżki na spodzie. Głośnik jest na tyle ciężki, że te cztery nóżki śmiało wystarczają, żeby on absolutnie się nie przesuwał, nie przenosił żadnych niepotrzebnych drgań.
No tak.
Tak nie próbowałem go stawiać, wiesz?
Tak, nie będzie miał aż takiej stabilności, bo nie ma tutaj nóżek gumowanych, są tylko plastikowe. Więc lepiej, żeby leżał.
Dokładnie. To co, posłuchajmy, jak gra. Jak powiedzieliśmy, tak trzeba zrobić. Odwracamy głośnik i posłuchamy odrobinkę, żebyście wy również mogli usłyszeć, jak Real-el gra.
I ocenić.
Yy, zaczniemy może Astral Projection.
Ojej, ojej, przepraszam.
Basowy dźwięk. Head is Underwater.
Can I say, please make it undone? What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I will let you get away with this again. So don't you hurt me like that. You're not excuse, so come back. Heads underwater. Uh, yeah, don't you hurt me like that. I'm ready for your attack. Heads underwater. Oh, heads underwater.
Highlander Droid. No i jeszcze Knocking na przełamanie. Przepraszam, Tainted miało być na przełamanie.
Rockowy.
But you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted.
Odwrócimy. No bryła, wiadomo, e, świadczy o tym, że głośnik jest stricte kierunkowy. E, no i nie ma czego w zasadzie oczekiwać od tego, bo jeśli siedzimy za nim, no to różnica jest zauważalna, aniżeli jak jest odwrócony do nas frontem.
Chcesz zacząć?
Mogę, mogę zacząć.
Proszę bardzo.
Powiem Ci, że często jak się patrzy na taką konstrukcję, to człowiek od razu myśli, e, tam to pewnie będzie tak plastikowo grało, że się tego nie będzie dało słuchać. Natomiast Real-el już w tych poprzednich głośnikach udowodnił, że nie do końca, nie do końca, bo słuchajcie, naprawdę muszę przyznać, że naprawdę tutaj słowo naprawdę jest kluczowe. Średnie i wysokie tony są dobrze słyszalne, nie zagłuszają się wzajemnie, ale jest też basik.
Jest też basik.
I to jest naprawdę warte podkreślenia.
E, tak, jak zobaczyłem właśnie ten głośnik, jak zobaczyłem, jak on wygląda, to od razu na myśli miałem Svena, który dotychczas jest ze mną, więc może będzie okazja je sprawdzić, e, jeden i drugi.
Jak Sven działa jeszcze.
E, Sven działa, tylko on musi być podpięty cały czas do prądu, bo jednak trochę, e, trochę remont go wykończył. Na pewno e, jeśli chodzi o wygląd, ale, ale dźwiękowo jest dalej tak jak było. E, od razu nastawiałem się na takie mm, typowo basowe brzmienie do utworów, e, takich bardziej klubowych.
Mhm.
Wiadomo, że nie jest to głośnik dla audiofili, czy dla tych, którzy faktycznie lubią te wysokie, średnie tony, takie bardziej wyraziste, no bo tu jednak ten głośnik jest stworzony dla utworów e, rozrywkowych, gdzie jest trochę, trochę więcej nawet tego basu, on bardzo fajnie sobie łupie.
No tak.
Dużą zaletą tego głośnika jest to, że na maksymalnej głośności ten bas nam nie ucieka, on dalej tam jest.
Tak, zwłaszcza, zwłaszcza jak gdzieś go postawimy na ziemi, gdzieś dalej od nas będzie grał, to jeszcze ten bas wtedy będzie podbity bardziej.
To jest fajne. Tak, będzie taki e, bardziej, bardziej mięsisty. E, nawet bym powiedział, że jakbyśmy przechodzili niedaleko jakiejś budowy, to e, tak, tylko plusem jest to, że nie będzie harczał na maksymalnej głośności, bo nie jest za głośny.
Taki Tak, no bo nie jest za głośny.
E, cena na dzień dzisiejszy to trzysta złotych, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Ja uważam, że jest świetnie wyceniony, e, jak na swoje możliwości. Co mnie kuje e, i o czym można od razu powiedzieć, co, na, co mi przeszkadza, gniazd, stare gniazdo ładowania, e, dość krótka praca na baterii, no bo to maksymalna głośność i podświetlenie to gdzieś w okolice pięć godzin i niestety trzeba będzie go ładować, a w związku z tym, że mamy stare gniazdo ładowania, to też chwilkę będzie trwało naładowanie głośnika do pełna.
To raz, to dwa. No, to już jest... No tak, no wiadomo, że cena nie jest wysoka, więc no tutaj jakieś tam akcesoria dodatkowe, jak na przykład mikrofon, no nie są już jakoś obligatoryjne, że tak powiem, ale fajnie jakby się znalazły jakieś tutaj. Chociaż z drugiej strony jakby wkładać jakieś byle co na sztukę, to nie ma sensu, to już lepiej każdy mikrofon można sobie tutaj podpiąć, bo mamy ten klasyczne gniazdo.
No.
E, tak, więc można sobie spokojnie tutaj coś innego gdzieś kablowego, przewodowego wcisnąć, ale pod kątem muzycznym myślę, że jeżeli wydacie trzysta złotych na taki głośnik, to się nie zawiedziecie, bo nie jest festyniarsko, jeżeli chodzi o design i nie jest też festyniarsko, jeżeli chodzi o brzmienie.
sześć i trzy.
Bardziej do muzyki klubowej, rozrywkowej, ale i rocka też tam się da spokojnie Posłuchać.
Ja się na nim nie zawiodłem. Dalej uważam, że e, tak samo jak Sven, Real-el X siedemset pięćdziesiąt jeden jest bardzo ciekawą propozycją. Oczywiście z przymrużeniem oka, bo nie jest to głośnik dla każdego. E, na
No design przede wszystkim sugeruje, że nie jest to głośnik dla każdego.
design, no i, no i jeśli chodzi o barwę brzmienia, bo wiadomo, że w tej cenie możemy mieć jakiegoś J B L-a, który będzie nieco cichszy, a będzie grał ładnie.
No, no, ale będzie mniejszy też, nie?
No oczywiście będzie mniejszy, no nie zawsze, e, wiesz, rozmiar ma znaczenie, jak to mówią, e, ale ja w dalszym ciągu utrzymuję to, że jest to bardzo ciekawa propozycja ze strony Real-ela. Z Wami dzisiaj Jadson.
I Doman.
Do zobaczenia w następnych materiałach.
Cześć.